Parę dni temu dokładnie tą ulicą spacerował łoś i o ile łoś wzbudza w mieszkańcach Wołomina same pozytywne emocje, o tyle dzik już nie.
W ostatnim czasie te zgłoszenia nasila, nasilają się. E, mogę tutaj przytoczyć e, ostatni piątek, który mieliśmy e, popołudnie, było tych zgłoszeń bardzo dużo. E, sobota, godzina szósta rano, dwa dziki wędrujące ulicą Wiosenną. Jednego dnia jest ich bardzo dużo, później jest przerwa kilkudniowa, jest ich mniej, także chyba to spowodowane jest tym, że wtedy, kiedy są w tej przestrzeni publicznej, skorzystają, że tak powiem, z dożywiania, czy tam z tego niedozwolonego, niedozwolonego dożywiania zwierząt i z powrotem wracają do, do swojego azylu, czyli do lasu.
Według Straży Miejskiej ulica Kmicica i ulica Głowackiego są najczęściej odwiedzanymi ulicami przez dziki. Niestety wzbudza to negatywne emocje wśród mieszkańców Wołomina. Tylko ile jest winy w dzikach, a ile w samych mieszkańcach? Czemu dziki weszły do miasta?
Nie wiem, czy dziki weszły do miasta, czy to trochę nie miasto rozrosło się na teren, gdzie tak naprawdę wcześniej żyły dziki. Ale rzeczywiście dziki coraz bliżej ludzi się przedostają. Wynika to z takich naturalnych cech dzika. Dzik jest gatunkiem bardzo inwazyjnym. Dzik jest gatunkiem, który bardzo dobrze radzi sobie w nowych, trudnych warunkach, a jeszcze lepiej radzi sobie w warunkach dla niego idealnych. I my mamy takie warunki, to znaczy duża ilość pokarmu, który niestety przez nasze złe zachowania dostaje się na teren naszych miast. To są niewywiezione śmieci, to są wyrzucone resztki pokarmu, to są nawet czasami miejsca, w których ludzie nie, bez potrzeby dokarmiają dziki, myśląc, że pomagają im w pewien sposób. Powoduje, że te dziki przychodzą do miast coraz bliżej.
Jakie działania może podjąć gmina w celu zabezpieczenia mieszkańców?
No, gmina ma tutaj ograniczone możliwości, bo tak jak powiedziałam, dziki stanowią własność Skarbu Państwa, więc to nie są nasze zwierzęta. My nie mamy nad nimi żadnego władztwa. Natomiast ponieważ one się pojawiają w naszej przestrzeni i budzą niepokój naszych mieszkańców, my jako gmina podejmujemy różnego rodzaju działania prewencyjne i odstraszające.
My jako radni, jako przedstawiciele mieszkańców nie chcemy czegoś takiego jak przerzucanie się w lewo i w prawo e, tym problemem, tylko rozwiązanie. E, na pewno ważną sprawą jest e, legislacja. Legislacja na tym najwyższym szczeblu, czyli, czyli w Sejmie. Wiem, że jest przygotowana taka uchwała intencyjna.
Czy to jest tylko, że tak powiem, nasz problem, czy to jest problem ogólnopolski?
No, wzrost populacji dzika to jest ogromny problem w skali całego kraju. On dodatkowo jeszcze spotęgowany został faktem, że dziki poza rozrostem bardzo silnym populacji przyniosły również wirus afrykańskiego pomoru świń, tak zwanego A S F-u. Więc to rzeczywiście jest sprawa bardzo ważna, w którą zaangażowane są również te czynniki Polityczne, rządowe. Jest bardzo duży nacisk na zredukowanie populacji dzika w tej chwili na terenie całej Polski, co w naturalny sposób również zmniejszy tą presję dzików na tereny miejskie i podmiejskie, tak jak tu na przykład. Cieszmy się tą przyrodą. Fakt, że mamy dookoła te dziki, mamy łosie, sarny, jelenie, mamy bobry, zaczynają się u nas pojawiać wilki, to jest dla nas pewna przyjemność. Proszę pamiętać, że jeżeli nie będziemy wchodzić tym zwierzętom w drogę, one również zaczną się nas, nauczą się nas unikać. Przyjemnie jest w lesie na spacerze spotkać dziką zwierzynę. To są naprawdę piękne widoki, to są piękne przeżycia, piękne wspomnienia, ale starajmy się jednak zostawiać tą zwierzynę w lesie.
Czyli złoty środek, tak podsumowując.
Nie ma złotego środka. Żyjmy w, w, w otoczeniu tej przyrody, cieszmy się nią, żyjmy jako jej po prostu element.
Dziękuję bardzo. Dla telewizji Wołomin Dominika Jagiełło.